Co to kudełek ma? Dzień dobry, dawaj pionę. Skąd to dostałeś? Dawaj piątkę. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka, słuchajcie, bo to w tą stronę idzie. E, witam was serdecznie, kochani, z Jeleniej Góry, z gościnnej Jeleniej Góry. Kochamy tutaj, kochani, przebywać, kochamy tu grać. Jak dobrze pamiętacie, e, tutaj w Jeleniej Górze, kochani, rozgrywaliśmy e, na tym obiekcie już jeden z takich turniejów nocnych, kochani, tam idzie odprawa trenerów. Dostałem dyspensę, żeby dwa, trzy słowa powiedzieć wam na wstępie, e, zanim rozpocznie się sportowa rywalizacja, kochani. E, natomiast zobaczcie, dzisiaj przy tym sztucznym oświetleniu e, będą chłopcy rozgrywać swoje finały. Daj Boże, żebyśmy to byli my. E, kochani, siedem drużyn w roczniku dwa tysiące szóstym na tym obiekcie, na którym na co dzień Karkonosze Jelenia Góra rozgrywa swoje, słuchajcie, boje, batalie w trzeciej lidze. Słuchajcie, stabilne dziesiąte miejsce. Przeglądałem tabelę przed przyjazdem. Tutaj, kochani, zdaje się mostki przed Śląskiem Wrocław i Zagłębiem Lubin w trzeciej lidze wiodą prym. Natomiast kto stąd uzyska prawo baraży gry o drugą ligę, tego, kochani, jeszcze nie wiemy. Sezon jeszcze trwa. Natomiast, kochani, zobaczcie, naprawdę przepiękny obiekt. Słuchajcie, pojawili się rodzice, są zawodnicy. Słuchajcie, turniej z serii Dzieci Dzieciom, także e, to wszystko na okoliczność, kochani, nadchodzącego Dnia Dziecka. E, jeszcze pewnie nieraz złożymy wam wielkie życzenia e, radości, żebyście jak najdłużej tymi dziećmi byli, kochani. Wszyscy jesteśmy dziećmi, natomiast e, no, pociechy i radości, żeby jak najdłużej, kochani, z tego czerpać. Zobaczcie, fanty przygotowane, medale przygotowane, kochani. E, za parę minut zakończy się odprawa, kochani, i będziemy, no, będziemy rozgrywać tu dzisiaj swoje zawody. Przypominam, że tu w Jeleniej Górze, kochani, Jelenia Góra jest około pięćdziesiąt kilometrów od naszego Bolesławca. Dzisiaj, kochani, Gutek z Fabianem gra w barwach K S Talent. Zobaczcie, tam ich wyłapie. Siedzą na trybunach, kochani, nasz K S Talent. Dzisiaj, kochani, gramy w następującym składzie. Hubert będzie, kochani, bronił bramki. Mamy Misia, mamy, kochani, Łukiego, jest Gutek, jest Stasiu, jest Sabek i jest Fabian, kochani. I dzisiaj takim składem będziemy w roczniku dwa tysiące szóstym starali się coś tutaj pograć, pobawić się, może coś ugrać. Zobaczymy, kochani, jak się to będzie nam dzisiaj tutaj rozkładać. W każdym bądź razie mm, przypominam, że tu właśnie w Jeleniej Górze mieliśmy swój drugi obóz piłkarski, kochani. E, przypominam, że teraz będziemy w Wielkopolsce i gorąco zapraszamy Was z całej Polski. E, kochani, jeżeli ktoś ma ochotę jechać z nami, pobawić się, potrenować. E, przypominam, że będziemy tam z kamerą na tym obozie z Gutkiem. Będziemy, kochani, robić zapis wideo z każdego jednego dnia e, obozu, także e, gorąco zapraszamy, rozmawiajcie z rodzicami. Jeżeli, słuchajcie, ktoś chce troszkę podnieść kwalifikacje, umiejętności sportowe albo się po prostu świetnie pobawić, zapraszamy na obóz K S Talent. E, aczkolwiek uwaga, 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 na obozach K S Talent, kochani, sporo pracujemy. Są to obozy przewidziane, słuchajcie, dla zabawy, ale przede wszystkim dla progresu sportowego. Kochani, klub K S Talent Bolesławiec, jak wiecie, ma spore sukcesy i to w różnych grupach wiekowych.
Jest to szkółka, którą prowadzimy, kochani, od wieku Bambini. Tam przoduje, kochani, Kudełek. Kudełek, który właśnie, kochani, przyjechał dzisiaj dopingować swojego brata. Kudełek jest dwa tysiące jeden. Czasami, kochani, pogrywa. O, jest jeszcze Stasiu, kochani. Stasiu mi uciekł, kochani. Stasiu również dzisiaj gra z nami turniej. Natomiast nie było go w drużynie u góry. Przeoczyliśmy Stasia. Także, e, no co, kochani, pogodę mamy fajną, nie ma słońca, jest y, temperatura taka przyjemna do biegania. No jak to w maju, kochani, wiszą ciężkie chmury. Y, trzymamy kciuki, żeby nam deszcz dzisiaj nie pokrzyżował, kochani, naszej zabawy, żeby to się wszystko potoczyło, kochani, e, fajnie. E, przede wszystkim, słuchajcie, zgodnie z zabawą, ze sztuką, żeby dzisiaj, kochani, wszyscy wyszli z tego obiektu e, uśmiechnięci. No, e, nie będzie to pewnie łatwe, dlatego że, kochani, mimo że dzisiaj nie ma miejsc na tym turnieju, e, dzieci e, różnie znoszą porażkę, kochani, natomiast zobaczcie, tutaj e, ciągle bawią się najmniejsze pociechy, e, słuchajcie, szable balonowe, no dzieje się na obiekcie Karkonoszy sporo. E, jeszcze, kochani, ostatnia informacja, przypominam, że e, gospodarzem dzisiejszych zawodów jest właśnie, słuchajcie, Karkonoski Klub Sportowy Karkonosze Jelenia Góra. E, właśnie Mariusz tutaj ostatnie szczegóły e, dopina i sędziowie już są przygotowani. Przypominam, kochani, że na dzisiejszych zawodach mamy sporo, słuchajcie, dzieci. E, są trzy boiska, jak widzicie. Naprawdę świetna murawa, kochani. Pięknie się tutaj, e, kochani, gra. No muszę powiedzieć, że tu jest bardzo mięciutko, świetnie przygotowane, słuchajcie, boisko. Zobaczcie, jedno boisko mamy tutaj, drugie boisko jest tam i trzecie boisko, kochani, żeby w miarę sprawnie to przeprowadzić. Także, no co, kochani, w tle mamy fifowską muzyczkę, <laughs> także no, rozpoczynają się pomalutku, kochani, emocje. Dzieci nie, nie mogą się doczekać już swojego grania. Z tego, co wyczytałem, kochani, mamy dzisiaj drużynę w grupie z Jeleniej Góry, czyli tutaj gospodarza. Mamy, kochani, Gryf, Gryfów Śląski. Mamy tutaj również, zdaje się, Bolków w swojej grupie, natomiast w drugiej grupie mamcia ma już wypisaną listę, słuchajcie, zawodników, także już ją idę, podejmę tą listę.
Drodzy Państwo, jest mi niezmiernie miło Państwa powitać na pięknym obiekcie sportowym, jakim niewątpliwie jest nasze boisko przy ulicy Złotniczej.
Mamy już oficjalne otwarcie. Bramkarz, no dobrze.
Spotykamy się tutaj dzisiaj, aby świętować sport, aby świętować hobby, które nasze dzieci tak polubiły, aby świętować piłkę nożną.
Oddajmy głos organizatorom, także posłuchajcie chwileczkę momentu rozpoczęcia. Świetna akustyka, muszę powiedzieć.
Ale spotykamy się tutaj także po to, aby już w poniedziałek na Dzień Dziecka nie zapomnieć o tych, którzy Ten dzień będą spędzać nie w domu, a w szpitalu. Pragniemy w poniedziałek wybrać się do oddziału, na oddział onkologiczny w naszym szpitalu jeleniogórskim przy ulicy Orlińskiego i tam choć trochę ulżyć dzieciom w ich codziennym cierpieniu.
Piękna idea, kochani. Piękna idea. Gratulujemy. Tu mam Państwu ten.
Także już teraz serdecznie zapraszam wszystkich Państwa do zakupowania losów, które są tam zaraz koło trybuny. sto dziewięćdziesiąt dwie nagrody, sto dziewięćdziesiąt dwa losy, czyli każdy los wygrywa i tylko, tylko pięć złotych. Te pieniążki pójdą na upominki właśnie dla tych chorych dzieci. Zapraszam także Państwa do poczęstunku, wspaniałego poczęstunku przygotowanego przez rodziców karkonoskich dzieci. Tam pod parasolami można skorzystać z pysznych wypieków, można napić się gorącej kawy, herbaty, można także zjeść coś treściwego. Mamy kiełbaskę z grilla. Serdecznie, serdecznie zapraszamy. A jeśli chodzi o walory sportowe dzisiejszego wieczoru, mamy przygotowane trzy boiska.
Panie trenerze!
Najbliżej nas to boisko, na które teraz wchodzą panowie sędziowie, boisko numer jeden.
Panie trenerze! Powodzenia, gratulujemy. Fajnie przygotowana impreza.
Tuż za fotoreporterem boisko numer dwa i tu po prawej stronie Państwa boisko numer trzy. Na boiskach numer jeden i dwa będą rozgrywały się mecze w najmłodszej kategorii wiekowej Bambini Cup. Na boisku numer trzy, tym skrajnie po prawej, swoje mecze rozgrywać będą Żaki.
Patrzcie, jakie smerfiki. My będziemy swoje mecze rozgrywać po prawej.
W dzisiejszym turnieju weźmie udział siedem drużyn tego najmłodszego pokolenia.
No właśnie, słuchajcie, posłuchajmy, kto tu dzisiaj gra.
I witamy serdecznie Karkonosze Jelenia Góra, U K S Gryf Gryfów Śląski, drugą drużynę Karkonoszy, Skorpiony Lubań, Lechię Piechowice, Olszę Olszynę i Akademię Piłkarską Piast. Serdecznie witamy. Jeśli chodzi o kategorię wiekową żaków, nieco starsze dzieciaczki, które, tak jak powiedziałem wcześniej, będą grały tuż obok nas po prawej stronie.
Czyli nasza grupa.
Serdecznie chciałem przywitać gości z Olszyny, z Miłkowa, z Gryfowa Śląskiego, z Bolesławca i z Akademii Piłkarskiej Piast.
Tu będzie nasze boisko. Z Miłkowa. Jest parę drużyn, z którymi się nie spotykaliśmy jeszcze, kochani, także jest to ciekawe.
Gospodarzem dzisiejszego turnieju jest klub jeleniogórski Karkonosze Jelenia Góra. Drodzy Państwo, drogie dzieci, serdecznie, serdecznie witamy. Jestem przekonany, że czeka nas wiele, wiele, wiele emocji.
Mamy Łukiego, słuchajcie, klub, klub, klub kibica zasiadł. K S Talent. Ja idę jeszcze, kochani, troszeczkę e, tu w stronę, kochani, medali, w stronę trofeów. Pięknie przygotowana oprawa, słuchajcie. Mamy, zobaczcie, kochani, medale uczestnictwa dla wszystkich w trzech kolorach. Piękna idea, dzieci dzieciom, zobaczcie. Zbliżmy kawałeczek tabliczki.
Świetna idea. Naprawdę świetna idea. E, także kochani, no co, wychodzą nasi zawodnicy. Powodzenia trenerze, powodzenia chłopaki. Gracie pierwszy mecz?
Chwilę na boisku numer jeden pojawią się drużyny Karkonosze Jelenia Góra, gospodarze dzisiejszego turnieju i Uczniowskiego Klubu Sportowego Gryf Jeden Śląski.
Nie wiesz jeszcze. Słuchajcie, także jak mówiłem, zobaczcie, Stasiu numer sześć, Misio numer cztery, Łuki numer siedemnaście, Gutek numer siedem, e, Sabuś numer trzynaście.
To najbliżej nas, na boisku numer jeden.
No, Fabio nie zdradza się z numeru, jest w bluzie.
Na boisku numer dwa, tam gdzie sędzia w czerwonej koszulce, zmierzą się drużyny Karkonosze Jelenia Góra dwa i Skorpion Dubai.
E, słuchajcie, e, myślę, że chyba będziemy grać pierwszy meczyk, kochani, w związku z tym e, idę po statyw i do zobaczenia za momencik, spotykamy się na pierwszym e, meczu.
I na boisku numer trzy za chwilę, tuż za